Kolejna ewakuacja z Mariupola. Podano termin. Ukraina przygotowuje kolejną ewakuację z Mariupola. W środę ma odbyć się kolejna ewakuacja ludności z Mariupola. W mieście, które jest pod ciągłym ostrzałem Rosjan, przebywa nadal około 100 tysięcy cywilów. Ukraina przygotowuje na środę kolejną ewakuację cywilów z opanowanego niemal całkowicie przez Rosjan portowego miasta Mariupol na południowym wschodzie kraju, poinformował w nocy z wtorku na środę szef administracji obwodu zaporoskiego Oleksandr Staruch na Telegramie. Miejscem zbiórki ma być centrum handlowe w zachodniej części Mariupola, oddalone jednak wiele kilometrów od kombinatu metalurgicznego Azowstal, który jest ostatnim bastionem ukraińskiego oporu w mieście i gdzie ukrywa się jeszcze wielu cywilów. 100 tysięcy cywilów w Mariupolu we wtorek, z pomocą ONZ i Czerwonego Krzyża, udało się ewakuować z zakładów Azowstal i samego Mariupola 156 cywilów, kobiet, dzieci i osób starszych. Zostali oni przewiezieni autobusami do Zaporoża. Uratowanie tych ludzi z ogromną ulgą przyjął prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Wreszcie są całkowicie bezpieczni, powiedział Zełenski w nagraniu wideo wyemitowanym we wtorek wieczorem. Mer Mariupola Wadym Bojczenko poinformował, że w mieście, które przed rosyjską agresją liczyło około 400 tysięcy mieszkańców, wciąż znajduje się około 100 tysięcy cywilów.